Hej, cześć, witajcie z tej strony Polak dwa tysiące trzynaście i witam was w kolejnym odcinku z drugiego sezonu Minecrafta na Modach. I teraz tak, yy, co się zmieniło od poprzedniego odcinka? Yy, między odcinkami yy, nie było w sumie nic, yy, tyle, że tutaj zostawiłem ten dimensional. Pszczółki padły totalnie. Yy, teraz tak, tutaj nazbierało nam się tego masakrycznie dużo, bym powiedział nawet. Yy, to Royal Jelly muszę w końcu albo gdzieś zacząć składować, albo nie wiem, co mam z nimi robić, kurczę, bo tak. Ambrozja, no dobra, mogę to i niby jeść, nie? No, no, no dobra, okej. Database, no to jest tak średnio potrzebny. Mm. No ten production upgrade tylko możemy zrobić tak naprawdę z takich mm, bardziej istotnych rzeczy. No dobra, tutaj jest jeszcze ten Grow Essence, ale no poza Grow Essence ja nie wiem, czy to ma jakieś większe znaczenie. Chyba nie w tym momencie. No, dokładnie, to jest tak naprawdę jedyna rzecz, która może się przydać, więc albo to musimy zacząć gdzieś dumpować, mm, albo coś wymyślić, nie wiem, żeby to składować gdzieś, nie wiem, może w drawer będziemy to składować tak jak tutaj, że do pewnego momentu, a potem reszta leci do Voida. No, tak też można by zrobić, to by było chyba mm, najbardziej sensowne rozwiązanie. Tutaj tego tanka opróż-, już zacząłem opróżniać, o, już jest nawet puściutki, do tego Black Hole tanka. Chwilowo to będzie lecieć do Black Hole tanka. Chwilowo, bo to nie będzie cały czas Black Hole tanku, no nie róbmy sobie jaj, nie? Chociaż może? Taki, taki system zaintegrować? Mm. Hmm. No nie, dobra, nie, bez jaj. Y, to będzie chwilowe. Y, dzisiaj będę chciał sobie ogarnąć takie coś jak y, rozbijanie naszych pszczółek na kod D N A. Zaraz przejdziemy do tego, co musimy... O Jezu. Ale mnie ścięło. O Jezu, o Jezu, o Jezu. Czujecie tego laga? Chyba nie. Ja, ja czuję delikatnie, ale dobra. Dobra, ciul. Ej, w ogóle powiem wam taką akcję. Taka akcja jest jeszcze yy, odnośnie naszej biogazowni, że w naszej biogazowni nasze paliwo powoli się zaczyna kończyć. I nie ukrywam, jest mi z tego powodu przykro. No tutaj było tak, pół tanka było na pewno. Yy, I muszę albo pokombinować jeszcze jakoś nad yy, zwiększeniem produkcji, yy, albo jakieś drugie alternatywne źródło energii musimy wymyślić chyba. Bo obawiam się, iż yy, nasza biomasa nie wytrzyma zbyt długo. Takie mam niestety dziwne, głupie wrażenie. W ogóle dwa i siedem dziesiątych miliona koła.
A jak tutaj? No, cały czas przychodzą itemy. No, tak, także <laughs> jest fajnie generalnie. Dobra, trzy minuty, kurczę, odcinka już straciłem <laughs> na pierniczenie bez sensu. E, więc teraz tak, przejdźmy sobie do... No właśnie, Binis to się chyba nazywało. E, Binis Genetics, o właśnie. I teraz każda z tych maszyn jest do, <laughs> do wykonania. Boże, to jest już, już, już czuję tą parodię. I teraz to, teraz jest y, jedna bardzo ważna rzecz. Nie pamiętam, co było do czego. <laughs> E, to nie jest to. E, izolator. Tak, to, to generalnie tu piszę. Mm, co to daje? Mm, ja na pewno będę chciał to D N A zrobić, czyli genepool będziemy potrzebować. To jest na pewno. Mm, ale jeszcze zanim genepool, to potrzebujemy coś takiego jak analizer. Ja wiem, że taki przedmiot kurczę jest, który analizuje wszystko. A... Hmm, hmm, hmm. Tylko gdzie on jest teraz? Gdzie on mi się ukrył, kurczę? Jest taki fajny biały. Taka fajna biała maszynka, która za to odpowiada, że ona sobie będzie pszczółki skanować. O, jest. Analizer. Ok. Potrzebujemy portable analizer. Yy, I teraz tak, ile takich analizerów będę potrzebował? Mm, ja myślę, że tak ze trzy na pewno. Więc bierzemy sobie itemki na trzy. No myślę, że to będzie taka najbardziej chyba optymalna ilość. To Redstone. Ilość aż dwunastu sztuk, po prostu jestem zaszokowany. Diamenty. O, nawet mam taką bardzo przyjemną ilość diamentów już w tym momencie. No fajnie. I jeszcze potrzebuję wodę. Tylko nie będę brał stąd, bo zaraz tą wodę będę miał to pełne po prostu. Yy, a nie potrzebuję <laughs> aż tyle wody chyba. Yy. Dwa wiaderka, wróć, trzy wiaderka. Mi w zupełności wystarczą. Yy, kwestia jest, że musimy jeszcze udać się do naszego warsztatu. Właśnie, tu też się nic nie tworzy chwilowo.
Też chwilowo się nic nie tworzy. Yy, to by trzeba było zebrać. Kabelek myślę, że też. I mam jeszcze dwa akurat dimensionale. Więc mógłbym je tutaj wykorzystać. Tak, dimensionale poszły bardzo szybko, ale tak naprawdę, yy, jakby to powiedzieć, naprawdę duże ilości tych wszystkich rzeczy mieliśmy do yy, ogarnięcia, więc powiem szczerze, że nawet nie jestem jakoś super zaszokowany tym, ile tego jest postawione. Bo naprawdę mamy dużo miejsc, w których to używamy. W sensie energię. Chociaż dobra, tutaj można byłoby energię przesunąć stąd. No o tym nie pomyślałem, tym bardziej tutaj stoi jeden dimensional. Tutaj widać. Ale dobra, teraz nie o to. Carpenter. Wlewamy do niego sobie wodę. Pięknie, ładnie. Trzy wiaderka akurat, pięknie. I ciach, yy, ciach, pach, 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 pach. I mamy Portable Analyzery. I teraz tak, jak one działają? Yy, zanim się stworzy, jeszcze Wam to wytłumaczę. Portable Analyzer działa w ten sposób, że mamy mm, na przykład... Serio? Zrobiliście charger? Aha. No dobra, no zrobiliście, to zrobiliście, no. Spoko, nie ma problemu. Yy, wireless charger. Mm, a, przepraszam. Yy, rozkojarzyłem się. Portable Analyzer. Teraz tak, yy, one dają możliwość analizowania naszych pszczółek. A, w ogóle widzę, że to dwa wiaderka wody potrzebuję. To jeszcze musimy iść po trzy. Tak, po trzy. <clears throat> Yy, daje nam możliwość analizy naszych pszczółek pod kątem tego, po pierwsze, czy pszczółka jest czystej krwi, po drugie, co w sobie zawiera pszczółka, jaką ona ma produktywność. To może być pszczółka szybka albo wolna. Chyba normalna, ale tego nie jestem pewien. A może być pszczółka, która w sumie chyba nie ma trzeciego rodzaju, jeśli chodzi o produktywność. Nie wiem, czy nie może być jeszcze pszczółka, która będzie dawała, nie wiem, dwie królowe, czy coś takiego. Tylko tego nie jestem pewien, bo z pszczółkami, tych, tymi queenkami, zawsze akurat miałem pod tym względem problem. No recipe. Water trzy. A.
Dobra, nieważne. Woda mi się nie przelała w całości. Eee, dobra, to się nie stakuje generalnie. No, poprosimy. Mm, Pokazuję nam właściwości naszej pszczółki. I teraz jakie ma zastosowanie to w tym momencie, kiedy my i tak te pszczółki chcemy, za przeproszeniem, rozpierdolić na czynniki pierwsze? A już Wam mówię. Zastosowanie to ma takie, że te pszczółki mm, generalnie dają pewną ilość naszej, naszego D N A. W momencie, kiedy są one przebadane, tak jakby, dają tego D N A trochę więcej. I na tym będziemy chcieli teraz bazować. I teraz jest bardzo ważna sprawa. Mamy już nasze analizery. Dobra, fajnie. Tylko to w związku z tym, że już je mamy. Trzeba je na pewno postawić, gdzieś podłączyć i teraz jest jedna bardzo ważna kwestia. Konduity. Mam te pressurized konduity, mam do energii, dobrze, i do itemów konduity. Też muszą być. Ok. I teraz jest, tak jak mówię, jedna bardzo znacząca kwestia, czyli jak ja to chcę postawić. Myślę, że analizery możemy bezproblemowo postawić w tym miejscu. Takie jest jego piękne G U I. Tu musimy miodek mu dostarczyć. Może zróbmy to od razu. No tylko właśnie, ja chcę tą rurką to dostarczyć, czy inną? No teraz tak, tutaj będę chciał tanka postawić nowego za chwilę, moment. Eee... A. Wtedy to będzie trochę inaczej wyglądać. No dobra. Na razie, póki co, powiedzmy, że postawimy gdzieś, nie wiem, tutaj, w tej okolicy. Rurkę wyciągniemy. Mhm. Czyli tu gdzieś by była. Tak? No, prawie że. Tylko niżej chyba musimy ją puścić, wiecie? Tak mi się wydaje, że chyba niżej byłaby lepiej. Mm. I ciach. Ok, i teraz łączymy nasze rurki. Ok, fajnie, pięknie, ładnie, ślicznie. I teraz tak, tutaj masz ekstrakt i input jednocześnie, czyli wydaje mi się, że ty będziesz się opróżniał, dawał do niego, a on będzie odsyłał to dalej. Tak ja mam, taką mam nadzieję przynajmniej, że tak to będzie działać. Bo jeśli okaże się, że ja zapcham rury w tym momencie, to się zdenerwuję.
Tak, zapchałem rurę. Tu muszą być dwie oddzielne rury. Dobra, na razie niech co to będzie. W ten sposób. Yy, teraz tak, tutaj ciągniemy sobie, mm, rozwalamy i ciągniemy sobie kolejną linię. Yy, tym razem tak, po pierwsze itemy będą tutaj przechodzić, a konkretnie nasze pszczółki. A po drugie musimy energię przepuścić gdzieś. Mm. Dobra. Myślę, że mi kabla wystarczy na to nie energii. Łe, prawie że na styk. Okej. Dobra, i teraz tak. Yy, co dalej z naszymi pszczołami? Tu już mamy wyciągnięcie zrobione, nie? Mhm, mamy wyciągnięcie. Mm, mamy wyciągnięcie. Hmm. A jakby tak zrobić kolejne wyciągnięcie, na przykład od dołu, od dupki, jak to się mówi. Od dupci. Mhm. O, jakby to tak zrobić. To zdejmę, postawię raz jeszcze, to chyba już powinno zadziałać. Tak. I teraz jedna bardzo ważna rzecz. Na brązowy tu jest wyjście, tu jest jakieś tam wejście, kurde. Dobra, zróbmy wyjście na czerwony. I always active. Nie wiem, nie wiem, nie chce mi się szukać kanału. E, dobra. Teraz tak, tutaj byłby tylko insert na czerwony i ekstrakt na black. Tylko on ma być aktywny. Dobra. Dobra. Yy, teraz tak, tutaj już lecą nasze pszczółki i one się powolutku już analizują. Co to oznacza dla nas? Oznacza dla nas to tyle, że pszczółki, które się już tutaj ogarniają, będą odkryte za dosłownie momencik. Prawda? Proszę pokazać się, pszczółeczko. Jest slower worker. Slowest. Shorter life, czyli ona y, wolno pracuje i ma krótkie życie. Te commony mają też krótkie życie i są wolne. Tutaj też jest wolny. No, generalnie te pszczółki nie są jakoś super dobre, więc są, bym powiedział nawet, y, takim ideałem po to, żeby je mm, rozwalać na nasze D N A. Tylko teraz tak, ja nie chciałbym rozwalać wszystkich pszczółek na D N A, tylko konkretne. Mm, hmm. No właśnie. Nie chciałbym, żeby wszystkie tu padały. Czy ja to mogę jakoś, e, sensownie rozdzielić? Mogę tutaj użyć ewentualnie... Hmm. No właśnie, czego ja tutaj mogę użyć takiego, co dałoby mi taką możliwość, żeby tutaj sobie to ogarnąć. Czy, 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 nothing to analyze. Hmm. To jest bardzo, powiem szczerze, duży dylemat. Bo ja bym bardzo chciał to ogarnąć, tylko problem jest w tym, że ogarnięcie tego nie będzie takie proste. No dobra. Hmm. Jak to roz-, Ej, nie, serio, mam taki dylemat teraz, bardzo duży, jak to rozwiązać. Bardziej muszę pamiętać, że to nie będzie jedyna rzecz, jaką będę musiał tutaj załatwić. Bo poza tym będę musiał załatwić jeszcze doprowadzenie cieczy etanolu. Hmm. No dobra, chyba zrobię po prostu zwykły item filter. Na razie tylko powiedzmy jeden czy dwa rodzaje pszczółek będziemy przetwarzać. Tyle. Bo ja szczerze <laughs> mówiąc nie widzę w tym momencie innego pomysłu. Hmm. Czyli weźmiemy tak, weźmiemy sobie foresty, Meadowsy i cultivate'y, może diligenty, bo one nie są jakoś tam też super oblegane. I weźmiemy sobie je tutaj, wrócimy na filtr. I to jest whitelist, cultivate, diligent, Meadows i forest. I teraz tak, match, ignore metadata. Nie no, ignoruj, czyli będziesz pobierał tylko te, które ja tu chcę, tak? Dobrze mówię? A jak ci usunę foresta teraz, to będziesz dalej tego foresta ciągnął? Głupi głupku? Tak będziesz tego foresta przesyłał tutaj, czy... czy no, bo chodzi mi o to, czy one mają... Kurde.
Nie możesz mieć ignore metadata, musisz mieć tą metadatę, tak? Nie rozumiem. Ej, no bez jaj, nie ogarniam tego. Mm. No wiecie, ja chciałem zrobić coś takiego, żeby one tylko konkretne się przesyłały tam. A tak chyba nie mogę zrobić. Na to wychodzi. Hmm, hmm, hmm. Szczerze będę musiał coś na ten temat pomyśleć chyba. Dobra, na razie niech idą te pszczółki, kurcze, się przeskanują. O, tylko ja się boję, że ja wszystkie rozwalę. Czy w sumie dobra, nawet jak je rozwalę wszystkie, to to nie będzie problem, bo ja sobie kolejne zrobię, prawda? Chyba że są, kurczę, tylko dronki. Prawda? Tam idą tylko drony. Na szczęście królowe tam nie idą. To jest takie, wiecie, szczęście w nieszczęściu, nie? Jak to się mówi. Mm, dobra, to ciul. Na razie to tak zostawimy. Tak musi być na razie. Trudno. Idziemy zrobić genepul. Yy, I tanka. No właśnie, tank. O, akurat jeden ender, ale nie, tego endertanka nie mogę wziąć, bo on jest do czego innego. Mm, endertank. Dobra. To zrobimy sobie funkielmówkę nieśmiganą nowy. Kaldron. No, nie zacinaj się. Konchia. Dziękuję. I endertank do nas. E, sprawdź mi kolory. Dobra, i nasz genepul. I szczerze mówiąc, zastanawiam się, czy jeden genepul wystarczy, czy muszę zrobić więcej. Eee, ho, ho, ho. To jest, powiem szczerze, ciężki dylemat. U, Enchanted Circuit. Brąz i żelazo. I redstone. Brąz, redstone. I oczywiście woda. Nie mylić z woda. No, wody nie, woda. Pamiętajcie, wody nie. Wody nie dawajcie tam lepiej. Woda jest fajniejsza. Orange, orange, orange. Ok.
Yy, Okej, dzięki. Dobra. To stwórzmy to sobie i zaraz to będziemy ogarniać. Yy, tu. Dobra, stworzę circuity, zaraz wrócę. Dobra, mamy nasze circuity. Więc teraz chodźmy stworzyć tego jednego biednego genepula, który będzie tutaj ogarniał wszystko dosłownie. Eee, dobra, Energy Conduity. A, to by trzeba było dorobić. Hmm, hmm, hmm. No dobra. Czy ja mam na to rzeczy? Mam nawet. Powiem szczerze, jestem aż zdziwiony. Eee, Energy Conduity mamy. Hmm. Pressurized Fluid Ducty wystarczy mi tyle. Eee, właśnie, Orange potrzebuję trzy razy, żeby naszego tanka nazwać. I chyba to by było na tyle. Ok. Biogaz. jeden, dwa i na bzz sztuki. Dobra. Teraz tak, Genepula sobie postawimy, powiedzmy tu. Ender tanka. Ej, w sumie jak ja dam sobie w ten sposób tego Ender tanka, to czy on odda swoją ciecz? Tak, odda. Okej, dobra. Nie było tematu. Zrobimy to w ten sposób. A co tam? I teraz tylko insert. I te nasze pszczółki już będą się tutaj pojawiać. Dobra. Mm. Teraz tylko prąd. Wiecie, grunt to prąd. Nasze pszczółki zaczynają być rozbijane na nasze D N A. Powolutku. Enzyme slot. Jak enzymy to funkcja. Poczekajcie. D N A. A, jakiś enzym trzeba dać. Mm. Z, w incubation z bakterii i sugar. Ej, powiem szczerze, że pierwszy raz z tym spotykam, czyli coś się zmieniło. E, a bakteria to jest w incubation grow medium.
Bakteria, a grow medium to jest woda z grow medium, a to jest cukier z bone mealem. Ja pierdzielę, ile tu jest zabawy. Ej, powiem szczerze, że nawet się nie spodziewałem. Ej, szczerze mówiąc, mam nadzieję, że ten jeden enzym będzie na dłuższy czas starczał. Hmm, kiedyś to było prostsze, jak mam być szczery. Naprawdę, kiedyś to było dużo, dużo, dużo prostsze. No bez jaj. Dlatego miodu zaraz będziemy mieć tyle, że się nim posikamy. No ale to jest taki szczegół. Dobra. W każdym razie, tu, tutaj skończymy sobie ten odcinek. W kolejnym zajmiemy się produkcją enzymów. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Także komentujcie, subskrybujcie, dawajcie zielonych polecam i łapeczki w górę oczywiście pod odcinkiem. I widzimy się w kolejnym odcinku, kiedy to zaczniemy nasze pszczółki już, mam nadzieję, przetwarzać w pełni. Na razie wszystkim, cześć.